Więc w sumie i dobrze. Oczywiście szykuje się zmiana sprzętu, znowu. Będę to wszystko oczywiście zaznaczę we vlogu, myślę. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego wypali, ale powiem szczerze, że to mi się podoba. Podoba mi się, że doprowadzi ten tryb. Podoba mi się, że ogarnęli te, te w końcu te skiny. Co prawda trochę za późno tę decyzję podjąłem, bo jak to pan powiedział, mogłem poczekać, bym miał skina wartego trzy tysiące, a wielkie G wy, wyciągnąłem z niego, no cóż, znaczy wielkie G. pięćdziesiąt złotych, który zainwestowałem w operację, w gwiazdki zainwestowałem wtedy, pamiętam. Wziąłem tego, wziąłem po prostu sobie te. Wyciągnąłem czerwonego skina, wypadła M K, która była wtedy tańsza od, od... To był chyba Deagle? To był chyba skin do Deagla wtedy, pamiętam. Albo do Uspa. Tam było do wyboru, były, były dwa skiny, były i to losowało, było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt szansa. Jeden był droższy, drugi słabszy. Ja powiedziałem, meh, field tested, mogło być lepiej, nie? No mogło być lepiej faktycznie z tą M-ką. Ale ostatecznie zostało tak jak jest, no i, no i zostało. E, wymieniłem się skiny postaci, tak samo skiny czerwone, jakieś może, do, może jakiś uspik nowy, może jakieś e, A W P.